Oto rzut mojego 35-metrowego mieszkania, a oto mój przedpokój, na którym, jak widzicie, przewidziana jest wnęka na szafę na zabudowę, która ma 97 cm. Jednak kiedy się tu wprowadziłam, jedyne co wstawili właściciele, to był ten wieszak. W przedpokoju nie było nic więcej, a komoda, którą tu widzicie, stała tu dosłownie przez kilka dni, ponieważ ja ją wyniosłam z sypialni. Na szczęście udało mi się dogadać z właścicielami a propos wymiany mebli i w jej miejsce kupiłam i wstawiłam tę komodę. Przez jakiś czas też stał tutaj Zinger, ale jak już wiecie, ma on teraz swoje specjalne miejsce. Mój przedpokój niestety przez dobry miesiąc wyglądał mniej więcej tak. Wieszak przestawiłam obok, a we wnęce było jeszcze trochę nierozpakowanych gratów, ponieważ czekałam, aż w IKEA pojawi się szafa, której potrzebuję, ponieważ był wtedy jakiś istny szał i one po prostu schodziły na pniu. Najpierw więc udało mi się dorwać korpus. Mogłam wstawić tylko 75, ponieważ metrowy już by się nie zmieścił. Później pojawiły się drzwi lustrzane, no i w końcu całość. Jakiś czas później, jak widzicie, dokupiłam sobie również regał z drzwiami, z którego zrobiłam szafkę na buty oraz na przechowywanie jeszcze innych rzeczy. Stary wieszak schowałam do środka nowej szafy, dolne półki wykorzystałam na przechowywanie, podobnie wieszaki we wnęce, na przykład na torby. Jakiś czas później nie wytrzymałam i zdecydowałam się dokupić jeszcze nadstawkę i dzięki temu wygląda to teraz świetnie, ponieważ oba meble są na jednakowej wysokości, do samego sufitu mieszczą mi się jeszcze dodatkowe pudełka i wygląda to znacznie bardziej estetycznie, a ja dodatkowo zyskałam kolejne miejsce na przechowywanie, którego nie ma co chyba tłumaczyć, w tak małym mieszkaniu zawsze brakuje. Kilka haczyków z tego stojącego wieszaka wykorzystałam jako dodatkowe wieszaki na drzwiach, ponieważ nie miałam możliwości, żeby przywiercić jakikolwiek wieszak do ściany, więc uznałam, że to będzie takie pośrednie rozwiązanie do odwieszania kurtek na bieżąco, albo przede wszystkim dla gości. W kilkunastocentymetrowej wnęce, która została pomiędzy szafą a ścianą, trzymam suszarki na ubrania, deskę do prasowania oraz zamontowałam specjalny uchwyt na mopy, miotły i inne tego typu rzeczy, również łyżkę na buty. W tym miejscu wciąż stoi moja komoda, a obok niej szary puf w kształcie kostki, który służy za siedzisko w przedpokoju oraz w środku mogę w nim przechowywać różne rzeczy. Komoda stoi delikatnie odsunięta od ściany, tak żeby przy otwieraniu szuflady nie było konfliktu z drzwiami od łazienki. Ok, moją metamorfozę zaczynam od usunięcia czegoś, co mi już potrzebne nie będzie, czyli od tego pufa. Mam nadzieję, że moja mama z chęcią go przyjmie. On się zresztą składa, także w razie czego, jeżeli nie będzie miał być używany, to też nie zajmuje dużo miejsca.
Kurde, dacie wiarę, że tam tyle rzeczy było? Posegregowałam, tutaj są same torby papierowe, tu inne torby, tu torby prezentowe, tu torby zakupowe. Trochę śmieci jakichś folii bąbelkowych już wyrzuciłam i jeszcze połamana nasadka od starego mopa. Nie, no to w ogóle do śmieci. Przy okazji, jeżeli macie tego typu zabrudzenia na meblach, które nie schodzą zwykłą ściereczką, no to wacik, trochę zmywacza do paznokci. No chyba że ktoś ma rozpuszczalnik, aczkolwiek zmywacz jest nieco bezpieczniejszy. No oczywiście nie róbcie tego na meblach drewnianych, lakierowanych, bo sobie lakier zmiecie i proszę, wszystko pięknie schodzi. Tylko przetrzemy. No, powiem Wam, że pierwsza zmiana, już jestem bardzo zadowolona, tego oczywiście na filmie nie widać, ale naprawdę teraz, mimo że jest ta sama żarówka, jest o wiele lepsze światło w przedpokoju. Tamta jednak przez ten czarny, taki zamknięty w dużej mierze klosz, zabierała jednak sporo tego światła. Oczywiście ją zostawię, w razie kiedyś wyprowadzki stąd zamontuję z powrotem, chyba że właściciele będą chcieli, żebym tą zostawiła. Jest, kochani, jest! Przyjechał kurier, rozpakowujemy i zobaczymy, co to będzie. Dobra, słuchajcie, zaczyna być super. Został ostatni element, czyli siedzisko.
No i tak to, moi drodzy, przebiegła ta szybka metamorfoza. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Ja osobiście jestem bardzo zadowolona. Przede wszystkim chodziło mi o funkcjonalność, poza oczywiście walorami estetycznymi, które też są dla mnie zawsze ważne. No bo mam w końcu tutaj wieszaki, tak jak chciałam. Mam wieszak stojący, no bo nie mogę tu niczego montować do ściany, więc doskonale mi to rozwiązało mój problem, no bo miałam, tak jak już Wam pokazałam, tylko te wieszaki tutaj jako takie dodatkowe na szybkie odwieszenie kurtki, żeby nie musieć za każdym razem otwierać szafy i odwieszać na wieszak. No ale tutaj problem był taki, że jest to dosyć wysoko, a tutaj wysokość jest taka w sam raz, plus jeszcze mam drugi rząd wieszaków właśnie chociażby na torebkę. Mogę sobie odwiesić klucze, bo w końcu mam gdzie łyżkę na buty i takie rzeczy, ale też jeśli chodzi o funkcjonalność, to bardzo ważne było dla mnie też dodatkowe miejsce na buty. Jak widzicie, nie mam w tej chwili mojej tacki na buty. Ona jest teraz schowana tam. Myślałam, że ona może zmieści się tutaj pod tym meblem, ale nie wchodzi, więc tutaj prawdopodobnie po prostu rozłożę taką matę antypoślizgową, taką jak do szuflad kuchennych, żeby tam po prostu się ta podłoga nie brudziła i nie rysowała. A być może kupię jeszcze tutaj na czas największych śniegów, błot, brudów, taką mniejszą o połowę podstawkę na buty, ale to jeszcze zobaczę. Kolejna funkcja, która jest super, a przy okazji, jak widzicie, obiłam sobie tym moim materiałem to siedzisko i tutaj jest jeszcze dodatkowe przechowywanie, to jest super, bo tu mi się mieszczą jakieś torby na zakupy, no ale też te funkcje pełnią tutaj pudełka. To na górze stoi tymczasowo, ja je prawdopodobnie obkleję innym kolorem, chyba dam czerwony. A tak w ogóle, jeżeli nie widzieliście, to pierwszy film w ogóle, jaki był na moim kanale, to właśnie z tego, jak robię szybką metamorfozę pudełka, jak zmieniam jego wygląd, kolor, także zapraszam do obejrzenia. Prawdopodobnie z tym pudełkiem też to zrobię. I teraz wszystkie pudełka, które tu widzicie, kupiłam. W tym znajdują się wszelkie torby, głównie papierowe. Chciałam, żeby tutaj były rzeczy lekkie, ponieważ no stoi to jednak tutaj na tej półce. Nie chciałam tego zbyt mocno obciążać. Nie wszystkie pudełka są jeszcze zajęte, także fajnie, bo zyskałam dodatkowe miejsce na przechowywanie. I słuchajcie, wszystko, co było w tym szarym pufie, Który Wam na początku pokazywałam, to właśnie zmieściło się spokojnie i tutaj pod siedziskiem, i w tych pudełkach, a nawet mam jeszcze dużo miejsca, także super, bo wreszcie można wygodnie usiąść, kiedy chce się zdjąć lub założyć buty. Wcześniej można to było owszem zrobić na pufie, ale często tutaj były odłożone jakieś rzeczy, torebki, plecaki i wiecie, tak naprawdę tego miejsca nie było. Teraz ono jest i myślę, że wszystko stało się tu o wiele bardziej wygodne i funkcjonalne, no a przy okazji przyjemne. Już były pierwsze opinie pierwszych gości, że jak się wchodzi, to jest od razu bardziej przytulnie. Też tak uważam. Dywanik uważam, że to też był świetny pomysł. Ja już wiele razy o nim myślałam, tylko tutaj problem był taki, że nie otworzę drzwi, jeżeli dywan będzie grubszy, dlatego wchodził w grę tylko taki właśnie cieniutki dywanik. To, że go przykleiłam taśmą, też się świetnie sprawdza. To jest patent, który podpatrzyłam już u paru osób w internecie, więc bardzo wygodnie się go odkurza. No a kiedy będę potrzebowała go po prostu wyprać, to ściągam, wrzucam do pralki. Ja już go zresztą kiedyś chyba prałam, bo to był dywanik, który kiedyś kupiłam na balkon, ale ponieważ teraz mam typowo zewnętrzny dywan, to już tego nie używam. On leżał chyba 3 lata w szufladzie, teraz w końcu ma swoją funkcję, ale będę jeszcze szukać jakiegoś innego na zmianę. Jak widzieliście, dołożyłam sobie też jeszcze jedno małe lustro takie przy wyjściu, żeby wygodnie się przejrzeć, czy nie mam czegoś nieoczekiwanego na twarzy, czego nie zauważyłam w pośpiechu. No i przy okazji jest ono dodatkową dekoracją. Tak więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Żegnam się z Wami na dzisiaj, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to będę bardzo wdzięczna za wszystkie łapki w górę, za Wasze komentarze, subskrypcje, wiadomo. A już w następnym odcinku pokażę Wam moją kuchnię. Kuchnię to tak trochę na wyrost powiedziane, bo jest to w zasadzie mikroaneks, ale ja się w nim ogarnęłam, funkcjonuje, gotuję, a Wam jak zawsze życzę wszystkiego dobrego i pięknego dnia.